I witajcie, ja jestem Hebi, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z The Typing of the Dead Overkill.
As you well know, Isaac,
I w tym odcinku rozpoczynamy misję The Fetid Waters.
I Chinese dinner, you know.
Bo ostatnio jechaliśmy pociągiem i on się nam trochę tak rozbił. Tak troszeczkę. Ociupinkę. Wręcz bym powiedział. Intermission. Nie.
Hey, Isaac, you finally found the G-spot, huh? Sorry to ruin the moment.
Isaac's back. Here I am. You saw nothing. You hear?
Isaac, baby, my lips are sealed.
<laughs>
Hey, wake up, Sleeping Beauty.
Uh, stop calling me Gwendolyn. Mm. Hi there. Mm. What happened?
You were having a fucking wet dream.
Where's Caesar? He was on the train, right?
He was up front driving.
Let's take a look.
Are you gonna help me up?
Be gentle, Isaac. You know that's how he likes.
No. Please continue, my dear. Usually, I have to dial premium rate for this kind of entertainment.
You're mine now, motherfucker.
Careful, Washington!
Isaac, it's not his dick he's pressing into my back.
Very astute, Miss Guns. Apparently, young Jasper wasn't the only genius in the family.
You bastard!
You truly are your father's son, Isaac. Like him before you, you have failed to apprehend me. And while I may not have the satisfaction of ending your life, I will take some small comfort in knowing you have been denied your revenge once again.
Then it's true? You did kill my old man?
Miss Guns, if you'd be so kind, I have business to attend to at the county prison.
You dickheads better come rescue me, okay?
We'll find you, Varla!
You died tonight, Caesar.
Goodbye, Isaac.
Washington, I, I, I don't know what to say, man.
And don't say anything, dipshit. You heard where he's taking Varla. The quickest way to the prison from here is through that.
Lead the way, detective.
No to już wiemy, dlaczego Washington tak chce się zemścić. Mamy powód, tak? To nie jest zwykła sprawa, to jest osobiste. No zrobiło się poważnie. <laughs> Zrobiło się poważnie jak na taką grę. Więc e, trzeba to będzie naprawić, trzeba rzucić jakimś żartem o gównie.
You reckon they're give us any soft wash?
In this state, you do know what part of the country you're in, right?
Ło, ale spadek F P S-ów. Ło, ale jak? Nervegas, this may fuck this. Benchwarmer. Kolo, dziękuję. Terrible Knob the Red Girl. Okej. Padłeś. Ło, ale znowu. Scam. Lead Linet Coffin. No patrzcie, jak dochodzi do wody. Turkey. Groin swa, Swamp. Animal Fondling Game Show. Knobhead. Gregarious.
You like that, motherfucker?
No przecież już jesteś safe. So up. Titwong. Get in the fucking taxi. No to chyba była najdłuższa obrona. Ale co robi na bagnach, to nie wiem. Właśnie przez tą wodę, tak. R C Pipes T T what? Vote for me. Głosuj na mnie! To jeszcze już mi się to skojarzyło. B. Kings and Queens. Dogs can just fuck off. Z kimś, z czymś mi się skojarzyło, głosuj na mnie. E, Gridlock, Chicken, Poker. Oni, oni się pizgają tam. Throbbing, full fuck, Big, B A U T Full Man. No, tego bym nie powiedział. Nigdy. Skojarzy mi się z górą. Otter Scrotum, Stings Here, Rotten Spaw Wagon. E, góra, ale o jaką górę mi chodzi? Gra Tron, góra, która chodzi, czy jeździ. Belgium. Flog the Dolphin.
Balls, arse. Arse. Daisy Cutter, Ostracize, ci Post-punk Mag. No, idziemy przez te bagna, czy nie bagna. Możecie domyślić się, jaki będzie boss. Tak w sumie to jest nawet logiczne, idziemy przez bagna. E, Weeding Tackle. LOL at our fucking typing. Tam się bije z drzewem.
If there's one thing I hate more than mutants, it's redneck mutants.
S I R. Wizard Sleep. E, Yippee motherfucker. Flippers. Yippee motherfucker. Tak to się powinno przeczytać. Polak your twanger. Do op full the mutant. Premature ejaculation. V W. Q concealed weapon. Target. Ło. Green Kill Zone. Front bottom. Ło. Pussy body, sailing dancer, deep shit, hot tits. No nie wiem, czy u mutanta są takie hot tits. No hold your fire. Bind a bucket like it. Slu L S. Fat festering arse hole. Urine in big trouble. Now wife in a bad. Conquers deep shining dick wipe. Nie wiem, kto wymyślał te słowa. Should have cleaned it first. Ah. No nie udało się jednego cywila uratować. No Z. Phantom Bondage Hig Horse L. Psychotic! Psychotic fajnie brzmi. I to będę cały czas Verflated Coach Rocket P C Gamers Smell. To jest jak wywołać wojnę w internecie. Dropping the kids off. Catastrophic Clusterfuck. Rigged election. Adjective. Your typing is shit. Sucking the cold cock. By the crack of dawn. Manslaughter of crows. Itchy crotch. Sticky palmet flap warrior. Ło! Brawo, prawie. Wypełniły mi się kolejność literek. Scared of Chiefs. Bombardier. Ładnie, ładnie. Avocado. Secret Jerk Mag. Co jeszcze? Kto jeszcze?
Where do these motherfucking mutants come from?
Cunning Linguist. Gatekeeper. Gatekeeper. Szczury. Uim li as. Okej. Ja, kombolos niestety. Peace Whisk. Tam best. Mateurnik. Okej. Okej. Where now? Tak trochę to irytuje, że to tak wolno idzie czasami. A trousers devoured by a grue. Pięknie. Ale patrzcie, jeszcze mamy full health'a, to jest aż niemożliwe. Penat... No. U. Penetration. Did you harass my donkey? Tego raczej nie chcę tłumaczyć. To jest przykre. No. Jezus Maria. Epic Loot. Epic Loot to jest... E, no jak to się nazywa?
Oh, man.
Jak w M M O wypadają wam te itemy z...
Now I got blood and shit all over my motherfucking suit.
E, no,
Can we focus here?
Focus? Boy, these threads don't come cheap.
z mobów. Tam se rozmawiają w tle. Easy. Didn't X, P, aha, dobra. To akurat było po polsku. Ej, dobra. Asexual relations. A.
Easy. Easy, jak na razie easy. Fason. A dobra, to tak bym nie zdążył ja N V not N O U C off.
By the way, G, I've been meaning to ask, why are we immune to this mutant shit?
Fail mold.
We're not.
Say what? I ain't turning into no mutant.
Safety world.
Correct. The compound's got a short lifetime. Only those who came in contact within hours are affected.
A.
Well, thank fuck I was at my mom's.
Testering Tid.
I mean, a strip club.
Menage Etrois.
At my apartment, not at my mom's.
Don't worry, Detective.
No i zaś spadek F P S-ów.
Your secret is safe.
Dobra, czekajcie. H G. Regular Fluffer. M E A S fucking life. Hardcore violence. Easy. G H U S Unite. No i co? Ile jeszcze was jest tutaj? Ile was jeszcze, matka? Shit. Devious. No ten nasz klęknął. Wiem przed kim klękać. Kto tu rządzi? A tam idzie zombiak. Znaczy, zombiak mutant. Genital words. Check it the fuck it in. Salmon Max. By the butt of Medusa. Na, na dupę. Like you should. O. Pan. Na dupę meduzy, czy coś takiego. Na dupsko. <laughs>
Man, that is some repugnant shit there.
A, to są te. No, nowy przeciwnik.
See if you can get a sample of that bile for forensics.
To jest takie gówno, które trzeba jak najszybciej area zabić, bo to, bo to biega, to jest maybe. I to w sumie nigdy nie dopuściłem go do siebie. I nie chcę dopuszczać, żeby sprawdzić, co on robi. No, biegnie. Tylko się walwę. What now? O, tam jest, żyga sobie. Artful. Ło. O, tu jest. Battle. Dziękuję. A jeszcze jeden. Visual. Coś jeszcze? Nie widzę. A tam jest. Coxnot. Ofal. Aksewoun. No, a tu mamy ten domek. I mamy ptaki.
Shit, this is like that film with all them birds.
Which film with all the birds?
You know, the bird film. Fuck.
Y, X, P, A. J.
T B L N. Psychotic. Brać czy nie brać? Brać. Pass my arm. The ripping. Wipe that fucking smile. Dziękuję za, za współpracę. Rabbit Punch. Gorgas Dildos of Despair. Dil, e, dildo rozpaczy Bollocks Nervous Twitch. Not in Kansas anymore. Felching Party, Spam Horse. Pięknie sobie radzimy, pięknie, nieźle. Mogło być lepiej, Woody, ale wiecie. Save the civilian. Let me touch you there, dusty human. Okej, to, to się udało ratować. You saved my life. A kto cali moje? Everyone hates you. Hambar. Blitz King Debian.
Keep your motherfucking hands away from my brain!
Kautoucher Bears. A to żygający był. Exploding for you. Kinky handcuffs. No i co? To szczury. Zmutowane szczury. Cunning sta, pants and... Bo już myślałem, że stracę combo. No sobie bez różnicy, czy stracę je, czy nie. Balls on show. Sleep of the Tongue. Skąd tu tyle mutantów? Rozumiem, jeszcze w tym domku. Zircon, Muddy Boots, Peace, Pot. Jestem w stanie zrozumieć Who's the real monster?
Ha! We caught that motherfucker on the can.
I didn't realize that was a component of mutant behavior. This is going in my report.
You're mentioning a mutant taking a dump in your report?
Ojej.
Well, anything that could be exploited as a weakness.
A, i mamy bossa. Mamy bossa.
Więc easy.
Madness unleashed by human error. From the murky depths of mystery, it has come to maul. It has come to murder. It has come to feed. It came from the fetid water.
Can you give us a fucking moment?
<laughs>
Okay. Ready? Three, two, one, go!
My paper beats your rock.
Oh, fuck it. You have the right to remain fucking silent. You have the right to an attorney. Anything you say can and fucking will. You just made my fucking day.
Se pogadali z mutantkiem Lobber. No, potwór z bagien po prostu. Potwór z bagien, tak żeby dużo nie mówić. To jest nawet logiczne. On sobie będzie pływał w wodzie. Tumours. To powinno wybuchnąć mu w łapie. Eruption. O właśnie, o tak. Gnu in a canoe. Anti... No. To jest chyba najłatwiejszy boss ze wszystkich, tak szczerze.
Jump before he vomits.
Tainted Slug. On żyga moczem. Znaczy nie, nie.
What the fuck has it been eating?
Znaczy nie moczem. Ja sobie tak powiedziałem po prostu. Vomit Rancid. Teraz podwójnie. Rigor mortis. Let me ta... A. Nie pozwolił się dotknąć. Ta muzyka mnie trochę irytuje, tak szczerze. Muckraker. Nie lubię za bardzo taki Raging Hunger. O, dostał. Już myślałem, że się nie uda.
Fucking Skyrats!
M E F K R G Q H. Easy. No i co mi na to, mutantku? Repulsive. Seasons of Mist. Dead, Dead Wrong. Nie wyszło. No i gdzie wyjdziesz, kolego? Tu wyjdziesz.
Aha, tu trzeba robić Useless Chip Just E G J O G. No ma te takie swoje fazy. Bogdweller. No i się chyba zdenerwował. Nie udało się mu na nas zeżygać. Więc no... Pu, putrid boils. No nie wyszło znowu. Za wolno piszę. Squelching. The fro, from above. Kurde gnój.
They're blocking our way.
U H G T B Y S O. Okej. I to będzie ostatni. No tak, to będzie już ostatni jakby etap ucieczki tego, o, naszej ucieczki sobie. Frenzied Sprite Band U C H Y. No, nie z nami, nie ze mną te numery, kolego. Mood for Blood. Kurde, zżygał się na mnie. Nie zdążyłem. Na pierwszy raz od niego dostałem w ogóle. Ale to z czego? Sloppy Bowels. It's P O P L. Whatever. No niestety. Aha, zaś to gówno. No rzucaj, rzucaj. N G F Tiger Axiom T F I N. Ło! Jak blisko. Smelly Chep. Aha, to po prostu unikamy. To mu nie zadajemy obrażeń, okej. No szkoda. Bo już by prawdopodobnie przegrał. Slurry Grassy. Don't come back. Koniec. Ładnie padł, ładnie padł.
No i cutscenka, o ile się włączy.
That was not a shortcut. I mean, what were you...
Oh, quit whining, you pussy. I got us here, didn't I? Fuck. You about to get all country and western on me again?
Isaac.
Careful. There's only so much of this shit a brother can take.
Look, I just want you to know, if it comes down to it, I won't stand in the way of you getting even with Caesar.
I'd like to see you fucking try.
I'm serious.
Look, I appreciate the fucking sentiment, but it's not needed. I do what I gotta do. I gotta get justice for my old man. And as I see it, you're with me a hundred fucking percent. And I appreciate that too. But we've been through shit. You don't need to go articulating every fucking thing. I know you got my back. That's enough. You dig me?
I love you too, man.
Right, that's fucking it.
The prison, then?
Fucking lead the way, Montel.
No. To tak to było. dziewięćdziesiąt trzy. No jednego się nie udało ocalić, jednej, jednego cywila. No niestety nie wyszło. Ale no i bywa i tak, no nie wszyscy mogą przeżyć. O, tak to powiem. Słabi umierają. Uff, się przeciągnąłem tak niechcący. Aha, niechcący. No to w następnym odcinku rozpoczynamy już House Judgment, przedostatnią misję, a w międzyczasie ja się będę z wami żegnał, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie coś zapytać, czy dopowiedzieć mnie poprawić, piszcie komentarze, jeżeli kanał wam się spodobał i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.
Uh, one day, son, but for now you're too young. No means no. Stop snoring, you little shit. By the way, I'm not your dad. Kinda fuck your mom.